Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam prawdziwy rarytas. Coś naprawdę pysznego, ale rzadko stosowanego w naszej kuchni. Jest to móżdżek wieprzowy i zapraszam do oglądnięcia filmu. Jak widzicie, móżdżek został oczyszczony, nie ma już żadnej błony. Ten biały tłuszczyk też starałem się jak najwięcej go usunąć. I teraz go przygotowujemy. Zrobię go na dwa sposoby. Jednym sposobem jest to, że go tylko lekko przepłuczemy w osolonej wodzie i będziemy smażyć na patelni. A drugim sposobem, że przed smażeniem jeszcze do gorącej, do wrzątku w sumie gotującej się wody osolonej z paroma łyżkami octu wrzucamy móżdżek, gotujemy go przez chwilę, odcedzamy i dopiero wtedy dajemy do smażenia. Pokażę Wam obydwa sposoby i zobaczycie, który bardziej Wam odpowiada. Tu mam dwa i pół litra wody, do tego dałem dużą łyżkę stołową yy, soli i trzy łyżki octu. I teraz będę wrzucał móżdżek pojedynczo, żeby się nie rozleciał. Zmniejszam gotowanie się na piątkę, żeby się delikatnie gotowało. Delikatnie mieszamy. Delikatnie uważać, żeby on się nie rozleciał. I go podgotowujemy. O, do wrzącej wody. I delikatnie, widzicie, on się fajnie już ściął. Delikatnie gotujemy dwie trzy minutki, żeby był po prostu obgotowany. O, jeszcze dorzucę i doprowadzamy wodę do wrzenia. Delikatnie mieszamy. Tak do momentu, kiedy zobaczycie, że on się tak fajnie ściął i później taką łyżką cedzakową Delikatnie go wyciągamy i będziemy go smażyć. Resztę móżdżku zostawiłem do po prostu smażenia bez podgotowywania, żebyście zobaczyli, jak jedna i druga metoda wygląda. I też różnicę, żeby zobaczyć w smaku, który będzie smaczniejszy. To już musicie ocenić sami. Ja też tu dam do oceny rodzince. Jedno i drugie. Ten móżdżek podgotowany będę smażył tak jak wątróbkę z cebulką. Ten móżdżek surowy y, zrobię z jajecznicą. Ok, mamy przygotowany móżdżek. Po lewej stronie jest ten gotowany, po prawej surowy. I ten gotowany zrobimy yy, tak jak wątróbkę, a ten surowy yy, zrobimy po prostu z nim jajecznicę. Jego trzeba będzie yy, pociąć po prostu w kawałki, yy, żeby wymieszać to później z jajecznicą. Zaraz Wam to też pokażę.